Nelson urodził się w ogrodzie zoologicznym w piątek, 27 stycznia 2022 roku. Jest wspaniałym przedstawicielem antylop. To niala grzywiasta, która występuje w Afryce Południowo-Wschodniej. Rodzicami Nelsona są Nela i Gabon. Maluch ma też starszą siostrę, Nirwanę, która bardzo się nim opiekuje. Niale są gatunkiem roślinożernym i bardzo rodzinnym. Tatuś Nelsona, Gabon, nie lubi sąsiadów. Denerwują go strusie, ale dłuższa rozłąka z nimi nie wchodzi w grę, bo bardzo tęskni za swoimi pierzastymi znajomymi.